Dzień dobry. Dziś nieco później, po kilku dniach przerwy, witamy się w najdłuższym od pewnego czasu odcinku na poboczu, a w nim nowy Mercedes GLB, następna Skoda Octavia oraz luksusowy van od Lexusa. Startujemy. Niedawno pokazywaliśmy Wam rysunki patentowe przedziwnego nowego sportowego auta od Toyoty, który próbowano upodobnić do Alpine A110, ale powiększając przy tym jego właściwości transportowe. Jak się okazuje, samochód ten został zaprezentowany już w ubiegłym roku, ale internet na jego temat milczał. W sieci pojawiły się zdjęcia prezentujące gotowy samochód studyjny. Proporcji tak naprawdę nie ma, a złośliwi twierdzą, że nie bardzo wiadomo, gdzie ten samochód ma przód, a gdzie tył. Toyota La Coupe ma być hybrydą, ale trudno powiedzieć, czy ostatecznie trafi do produkcji i na jakich rynkach będzie oferowana. Rosyjski producent samochodów luksusowych po ciepłym przyjęciu modeli takich jak Aurus, Senat, Sedan oraz Limousine rozpoczął już pracę nad nowym modelem będącym rosyjskim odpowiednikiem Rolls-Royce'a Dawna. Przed sobą widzicie zdjęcia zakamuflowanego egzemplarza prototypu. Auto jest przygotowywane na majową defiladę, która odbywa się na Placu Czerwonym. Pod maską Senata spoczywa silnik 4,4 litra V8 połączony z silnikiem elektrycznym i dysponujący mocą 600 koni mechanicznych. Moc przenoszona jest na wszystkie koła przez dziewięciobiegowy automat. Wszystko wskazuje na to, że nowa Mazda 3 zyska szybszy, usportowiony wariant. Auto mogłoby zadebiutować w 2021 roku i wykorzysta najprawdopodobniej silnik z Mazdy 6. Mowa tu o jednostce Skyactiv G z turbodoładowaniem generującej moc 250 koni mechanicznych. Moc miałaby trafiać na cztery koła za pośrednictwem manualnej lub automatycznej skrzyni biegów. Nowa Skoda Octavia ma zadebiutować jeszcze w tym roku, a jak wynika z multum szpiegowskich zdjęć, samochód jest poddawany wciąż testom. Na podstawie tego, co widzieliśmy do tej pory, grafik z portalu CarScoops postarał się stworzyć wizualizację prezentującą nadchodzącą nową generację Skody Octavii Kombi. Jest to pewna ewolucja tego, co zobaczyliśmy w nowej Skali, której test znajdziecie w karcie powyżej. Auto posiada charakterystyczny, nowoczesny przedni pas, ale jest znacznie większe i posiada potężniejszy rozstaw osi niż w kompaktowym hatchbacku. Jest prawie tak długie jak niektóre modele klasy średniej. Można się zatem spodziewać po samochodzie ogromnej ilości miejsca we wnętrzu i znacznie większej przestronności. Opel przedstawił pierwsze oficjalne szczegóły dotyczące nadchodzącej szóstej generacji modelu Corsa, który powinien pojawić się w Europie przed końcem tego roku. Auto ma zostać zbudowane na platformie podłogowej CMP, którą dzielić będzie z najnowszym Peugeot 208. Ma być dzięki temu o 10% lżejsze od poprzedniego modelu. Owe oszczędności wynikać będą również z zastosowania lżejszych materiałów. Przykładowo części karoserii oraz maska zostaną wykonane z aluminium. Opel Corsa będzie napędzany turbodoładowaną jednostką benzynową trzycylindrową 1.2, oferowaną w kilku wariantach mocy. Planowana jest również w pełni elektryczna wersja. Porsche to bez wątpienia wyjątkowa marka produkująca samochody sportowe. Od pewnego czasu jesteśmy świadkami ofensywy modelowej tego producenta. Wystarczy wspomnieć Panamerę Sport Turismo, Cayenne Coupe czy nadchodzącego Taycana oraz Taycana Cross Turismo. Jeden z grafików stworzył wizualizację prezentującą model, który mógłby jeszcze rozbudować gamę tej firmy. Chodzi tu o konkurenta Ferrari GTC4 Lusso, czyli wariant Shooting Brake 911. Co gdyby Porsche zbudowało taki samochód? Jak Wam się podoba taka wizja?
Chiński elektryczny supersamochód Qiantu K50 ma trafić na amerykański rynek w 2020 roku. Póki co został zaprezentowany na targach w Nowym Jorku. Zbudowano go w oparciu o aluminiowo-karbonową konstrukcję. Moc generowana jest przez dwa elektryczne silniki umieszczone na obu osiach. Dzięki nim kierowca dysponuje mocą od 407 do 435 koni mechanicznych. Bateria ma mieć pojemność 78 kWh. Wewnątrz znajdzie się kokpit wyściełany skórą oraz alkantarą. Mercedes-Benz zaprezentował w sieci najnowszy, największy i najbardziej luksusowy model SUV-a, mianowicie nowego GLS-a. W USA pełni bardzo ważną rolę, co stanowi przeciwność do tego, co dzieje się w Europie. Amerykanie kochają wielkie SUV-y, Europejczycy wręcz przeciwnie. GLS uznawany jest za odpowiednika S-klasy w świecie podwyższonych samochodów. Wizualnie nowy model jest rozwinięciem stylistyki modelu GLE. Auto zostało przedłużone, charakteryzuje się masywnym przednim pasem oraz wąskimi tylnymi lampami wyglądającymi bardzo świeżo. Wnętrze zapożyczono również z GLE, choć pojawiła się mnogość ekskluzywnych dodatków. Bazową jednostką będzie z pewnością 3-litrowa i rzędowa szóstka w wersji benzynowej wysokoprężnej. Nie powinno też zabraknąć jednostki V8. Oto przed Wami nowe BMW Serii 1. To na 100% prawdziwy i autentyczny wyciek. Portal Beamer Post opublikował zdjęcia z fabryki BMW. Nowa Seria 1 to rewolucja techniczna, ale nie stylistyczna. Z układu tylno-napędowego bowiem bawarski producent przeszedł na przedni. Wszystko ze względu na oszczędności oraz możliwość wygospodarowania większej kabiny. Auto ma być bezpośrednim i godnym konkurentem dla Audi A3 oraz Mercedesa klasy A. Pod maską nowego modelu znajdziemy jednostki od 1.5 do 2.0, generujące od 136 do 306 koni. Oficjalna premiera samochodu pod koniec maja. Jakby w odpowiedzi na tego newsa wielkimi krokami zbliża się również nowe Audi A3. Pomimo tego faktu producent od sportowych rasowych diesli ma na celowniku nowy kompaktowy samochód i to na dodatek konstrukcję w pełni elektryczną. Zwiastować ją ma koncepcyjny AI Me, który ma być odpowiedzią na potrzeby ludzi mieszkających w miastach. Auto ma mierzyć 4,3 metra długości i być odpowiednikiem Volkswagena ID. Zbudowane oczywiście zostanie na platformie MEB. Napęd przekazywany będzie na tylną oś, a bateria o pojemności 65 kWh w połączeniu ze 170-konnym silnikiem ma zapewnić duży zasięg. Oby tylko nie skończyło się jak z e-tronem SUV-em. Największym SUV-em Volkswagena jest Touareg. Niebawem może się to zmienić na korzyść modelu ID Roomzz. Ten elektryczny samochód mierzy blisko 5 metrów długości i pomieści pasażerów w trzech rzędach siedzeń. Dzięki platformie MEB o idealnie płaskiej podłodze wnętrze będzie przestronne i ustawne. Rozstaw osi wyniesie prawie 3 metry. Wnętrze ma być wykończone materiałami z odnawialnego pochodzenia. Auto ma dysponować systemem autonomicznym poziomu czwartego. Sercem modelu jest 306-konny silnik elektryczny zapewniający przyspieszenie do setki w czasie 6,6 sekund oraz zasięg 450 km. Nie kończąc jeszcze tematu SUV-ów Volkswagena, przenosimy się do Chin, w których trwają targi motoryzacyjne. Na nich niemiecki producent zaprezentował nowy koncepcyjny Teramont X, którego sprzedaż ma rozpocząć się już niebawem. W USA samochód ten znany jest jako Atlas. To duży SUV napędzany wolnosącym silnikiem 3.0 VR6 280 koni i momencie obrotowym 360 Nm.
Ma napęd na 4 koła i automatyczną skrzynię biegów. Odmiana X to coupé, czyli SUV z opadającą linią dachu i mniejszą ilością miejsca nad głową dla pasażerów z tyłu. Innym samochodem, który pokazano, jest koncept SMV. To model większy od Teremonta, gdyż ma 5,1 metra długości. Zbudowany jest o dziwo na platformie MQB. We wnętrzu mieści się 7 foteli, a napędzany ma być przez 2-litrowe TSI o mocy 300 koni mechanicznych. Produkcja tego modelu jest potwierdzona. W Szanghaju zaprezentowano również nowego abstrakcyjnego Lexusa LM, który posiada chyba największy grill z aktualnie oferowanych samochodów. Nie jest to jednak samochód rodzinny. Lexus LM powstał do wożenia VIP-ów. Nie ma tu miejsca na kontakt ze światem zewnętrznym lub dyskomfort. Kierowca jest oddzielony od luku pasażerskiego ścianką. Z przodu mamy klasyczną i prostą deskę rozdzielczą, jednak za fotelem kierowcy zamontowano 26-calowy wyświetlacz odpowiadający za system multimedialny, na którym można oglądać filmy i telewizję. Pomiędzy dwoma luksusowymi fotelami, prawie żywcem wyciągniętych z samolotów, znalazła się konsola sterująca systemem multimedialnym oraz klimatyzacją fotelami. Nie zabrakło również lodówki na napoje i trunki. Cała kabina została dodatkowo wyciszona. Pod maską LM dostępne będą dwa silniki LM350, czyli 3,5-litrowe V6 oraz hybrydowe LM300H. Na koniec dzisiejszego dnia kolejny kompaktowy SUV od Mercedesa, który chyba będzie hitem sprzedaży. Auto zostało w końcu zaprezentowane w Szanghaju, ma być łącznikiem pomiędzy GLA a GLC. Samochód, który widzicie na zdjęciach, jest co prawda pojazdem studyjnym, ale wersja produkcyjna ma być niemalże identyczna. Ma zadebiutować już latem. Wyróżnia się z zewnątrz kanciastą i masywniejszą stylistyką, która stanowi nawiązanie do takich modeli jak GLE, GLS czy po prostu G. Nie bójmy się tego słowa. Mercedes GLB mierzy 4,6 metra długości oraz 1,9 metra szerokości. Ma rozstaw osi wynoszący 2,8 metra. Kokpit w dużej mierze przypomina ten z kompaktowych modeli. GLB ma dodatkowo 3 rzędy siedzeń, co zwiększa jego możliwości. Ma być to model bardziej praktyczny od GLC, konkurencyjny dla Audi Q2 i BMW X1. Dziś cała masa newsów, ale nie było nas parę dni. Mamy nadzieję, że taki soczysty odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia jutro.